Zapiszmy na początek liczby całkowite większe od minus 6 i jednocześnie mniejsze od 10. I teraz wśród tych wszystkich liczb policzmy liczby naturalne. Przypomnę, że liczba naturalna to jest liczba całkowita dodatnia i 0. Więc tutaj od 1 do 9 mamy 9 liczb, plus 0 to łącznie 10 liczb. Zatem wszystkich liczb naturalnych wśród tych liczb jest 10.